Mistral! Chodź, idziemy. Gdy odchodzę z koniem na uwiązie, a wracamy bez, to jest mniejsza sztuczka. Teraz próbuję odejść od stada i od domu bez smyczy. Mistral! No chodź! Misiek! A, tam łatek przebiegł. Idzie z nami na spacer. Dzisiaj mocno wieje. Chodź, Misiek, chodź! Idziemy! Idziemy, tak! Wcale nie jestem pewna, czy pójdzie. Chodź, Misiek! No i przestraszył się kotka.